Ja pierdolę, kurwa.
Ogólnie jak będziesz zostawiał gdzieś plecak, to potem sobie strzep, nie? Bo wyskakują.
Co łobuzie?
Gra gitarka?
Gra gitarka.
Jest uśmiech?
A jak?
Jest uśmiech. Ale co?
Jest jetlag widzowie.
Jest?
Ale jest uśmiech.
A wiesz, powiem ci ciekawostkę, ja nigdy w życiu nie miałem jetlaga.
Jaki jest twój przepis?
Lubię spać.
Mój drogi.
Byś zrobił minę, jaką będziesz robił do zdjęć, jak cię Filipińczycy będą prosić. No i co? I co? My, i, i zadowolony czy nie?
Warto było, warto było.
Jeszcze, jeszcze dźwięk jest do tego jeszcze.
No.
Wiesz, on podchodzi po zdjęcie, wiesz, tu, tu, tu. I wiesz, on taki, wiesz, speszony troszkę, nie wiem.
Mówiłem ci, a ty się dziwiłeś.
Ja nie, ja nie wiedziałem, o co ci chodzi, stary.
że nie Nie, patrzył na mnie jak na debila.
Ale jak ty to zrobiłeś?
Nie, tak? Jak mówiłem mu, że podszedł.
Nie, ja od, tak od zawsze mówię, po prostu patrzę.
No, ale to też jest prawda.
Nagrywa? Nie. To dobrze, że nie.
Jak kotek pije mleczko? No to pije tak.
Easy.
Łatwiutko.
Nagraj, jak Forniemu ściągamy ciężar.
No i pokaż, co to zmieni. To no, oczywiście, że zmieni parametry twojego ćwiczenia mocy.
Wiecie, ile to znaczy potem na boisku?
Bardzo dużo.
Big jajo,
Z tą kamerą.
Skup się.
Bo teraz muszę technicznie dobrze zrobić.
No i dobrze, w końcu.
Swój żywot w reprezentacji. Tak na kurwa konie odjadę.
<laughs>
Panowie! Możemy się mylić, ale Zbyszek wjeżdża na koniec! Za to płacą zbieracie! Za to płacą! Wojtek, Zbyszek!
Nie łapie się Pokaż widzom, jakie tu piękne dojście jest na ten.
Lata ciężkiej pracy. Top. Top, top of the top.
No, tylko jakąś koncepcję, no
Róża Wachowicz, kierownik kadry, jest tak zapracowana.
Justinku.
<laughs> Jest okropnie zapracowana.
Słów, jak się czuje w swojego pobytu na kadrze?
Ledwo co żyje.
Ostatni tournament.
Ja rewelacje, kochani.
Jak się czują twoje niepodpisane spodnie, nie?
Się rozstawać,
Słyszysz, Rosie?
Widzicie, kochani, oni chcą mnie zwolnić, a ja się nie dam tak łatwo.
Pójdź sobie podać dwa siedem, to bratek.
Widzisz mnie?
Co?
Widzisz mnie w tym szerokim?
No.
O ale jajca.
Tak.
The more we go, the tougher it becomes. Uh, dawaj. Polska!
Zawodnikiem, jak ja bym powiedział, tylko jestem graczem.
Graczem, oczywiście. Zawodnicy i wyborni. Fornal.
Fornal Thomas.
Jak skomentujesz, kolega?
No fajnie się cieszą, my tak mniej entuzjastycznie się cieszą. Jestem neutralny wobec takich.
Jak Tomku, okolica się podoba?
No to byłem.
Tak?
Tu żeśmy trenowali.
Ala z V N L-a.
Trzęsienie ziemi Tak.
Trzęsienie ziemi było.
To jest, przedstawiam, czołowy, najlepszy koszykarz wśród medyków i najlepszy medyk wśród koszykarzy, profesor Sebastian Żabierek, odda rzut osobisty, proszę bardzo.
Jest dobrze, że wpadłem, stary. Rutyna przedtreningowa.
Czuję się obserwowany.
Nie czuj się, stary.
Okej.
Nikt cię nie obserwuje.
Okay. Mogę tam siedzieć, tak. Nasi fizjoterapeuci.
Rób!
Nagrywaj ich, oni, oni nic nie robią.
Nie no, liczą wody, stary. Nie mów tak.
Właśnie, czwarty raz już dzisiaj.
No właśnie. I have it.
You have it, brawo.
Ty masz, Dany. No tu jakiegoś Quasimodo k***a przebija.
Pierdolę, kurwa, non stop halę zmieniamy, kurwa. Nie ma się przyzwyczaić, kurwa.
trzy zero z Kamilem.
trzy zero?
trzy zero z Kamilem.
Możesz go, po, możesz go pozdrowić tutaj.
What's up, brother? What's up? Słyszałem, że wygrałeś trzy zero.
Yy, wygrałem? Czekaj. Wstyd. On pochwalił się już, tak? Aha. On powiedział e, ostatniej akcji gramy do trzech, no i wygrał trzy zero, a wcześniej przegrał sześć.
A, tak, bilans dobry jest.
Niech się kłócą między sobą.
A, to jest
Tego, jak u Barbera, tylko że u Barbera gorąca, to cold towel na mordę.
Do you want some?
Ej, ale fajna opcja w sumie, co?
Ty, no, tu, ale... Ale co? Tylko sens brzegu.
Już wiemy, jak Kuba bułki wybiera, k***a, w Lidlu.
Z masą wszystkiej. Sam. Ej, ta nie, ta nie. A, tylko z taką chemią trochę. Chema, hemoglobina, mistyfikacja. Wąchaj.
Pachnie tobą.
A teraz jeszcze. Dzień dobry, witamy dzisiaj na rozruchu. Ćwiczyć trochę siły, trochę zwinności, trochę koordynacji, trochę techniki.
Czekaj.
Wow. Transition. Fajnie, dziś mam zaktualizowany.
Ale to jest nieprawdopodobne, że jesteśmy na Filipinach i jest nas trójka z promienia, nie wiem, trzydzieści kilometrów.
Co nie? No nie, ile jest? Nysy do Bambinowic.
Z Nysy do Bambinowic? Jak się dobrze bujniesz, to możesz nie zauważyć tam.
Ja zawsze starałem się właśnie nie zauważyć.
Nie,
Nie, Justin?
Jest tak, co jest? W Nysy? Jesteś w Nysie?
Mambinowice.
No,
Zamykasz oczy, jak wjeżdżasz, otwierasz, jak wyjeżdżasz.
Ej, bez takich.
A to za twoich czasów, teraz już jest super.
Odkąd wjechałeś, stary? Top.
I tak płynie czas, dogania nas każdy z nas czas zatrzymuje się nie raz, tylko nie w kurku. Recent history.
A kto wypier... zespoły na trzy miesiące?
Powiedział, że to mu pomoże. Miesiąc, dwa, dwa i pół. Dobra, trzy.
Stop, stop, cię.
Poka widzą.
Fordi jeszcze dołączył.
Dobre, co?
No, no, no. Gang.
Nie wytłumaczę.
Ale daję sobie radę z tym, daję sobie z tym radę. Artur, bez takich przynajmniej, nie przed...
Kurna, szkoda, że już się obhajtałem, bo jak nie, to byś wjechał tam na wodzirę.
Co ty na to, Maksiu?
Wiesz co, Artek?
Tylko na keyboardzie musiałbyś się nauczyć.
Ale bo...
Tum, tum, taki wiesz, że kurwa tu ci rytmik gra na
Ubrałbym z okularki od fizjo, z lasera i
No. Na organkach. Ale masz jakieś sloty wolne jeszcze, co na przyszły rok?
Wiesz co, no ślubów jeszcze myślę parę się znajdzie tutaj w kadrze.
Miał być cinematic. <laughs> Nice.
Tak powiedzą, że D J zły, więc... Jakby przekazać.
Musisz do... O, panie.
Patrz, Mario!
Nice.
Mario. Jeszcze le lewa ręka.
Lewą.
Lewą.
Let's go.
Pierwszy raz w życiu, ja tego nie robię. Nie, już drugi raz nie, nie.
Nie twoje, nie twoje chyba.
Dobra, jak nie chcesz się ruszać, to nie wiem.
So we have to have patience to be precise, not to give them anything. If, if we can break him immediately the first set, it would be it would be a huge step forward. Dawaj, guys. Dawaj, Polska!
Jak jest?
Najlepiej. Ale zobaczymy, jak będzie. Ale Dobrze.
Jeszcze lepiej.
Dokładnie.
Nie było dawno, popatrz. Gdzie jesteś? Szukaj się.
No.
osiemdziesiąt cztery i sześć.
Tak? Nie, niesamowite. Co nas przygotowali?
On jest tak przygotowany.
Co nas, co nas przygotowali? Niesamowite.
Brawo.
A my jeszcze narzekamy, mamy czelność narzekać.
No tak to jest, ale to jest część tej pracy.
Chyba cały czas do góry, cały czas do góry.
Robimy.
Ale ja myślę, że to dzisiaj szalupa zawyżył. Widziałeś, jak lata na rozgrzewce?
No już mu powiedziałem.
Ile miał?
osiemdziesiąt cztery sześć.
No powiedział, zobacz. Zobaczmy, czy jeszcze nie sprawdzałem. osiemdziesiąt, mówiłem, że wyżej niż cement dzisiaj.
Widzisz? Widzisz?
Błąd, ja nie mogę skakać.
Czekaj, czekaj, Artur. A, a, a. Kudosy, kudosy.
Dobrze, że wygraliśmy.
Dobrze, że nie przegraliśmy.
Dobrze graliśmy i wygraliśmy, tak? Twój debiut na przyjęciu?
Tak, zdecydowanie. Ostatni raz myślę, że gdzieś z osiem lat temu byłem na takiej pozycji.
W Kinderach.
Tak, w Kinderkach. E, na pewno fajna rzecz, że gdzieś mogłem w ten sposób drużynie pomóc. Dzisiaj e, nie był na sto procent Tomek Fornal gotowy, żeby, żeby pomóc drużynie. E, zamieniliśmy się troszeczkę koszulkami, rolami i, i cieszę się, że, że była taka okazja, że gdzieś mogłem wejść i, i dwa, trzy razy piłkę dotknąć.
Widzowie, to przejęcie vloga jest tutaj.
Co ty na to? Czekaj, niech to...
Jakiś taki pan.
To, to niech to wstawi do vloga i niech kibice zdecydują, czy to fajna fryzura jest.
Pokaż, ja ci powiem, bo jestem ekspertem fryzur.
Jeszcze go, jeszcze bym go, żebym go zrobił na różowo.
Na żywo to jest live na Instagramie.
Ten coś z tego zmontuje.
Polska!
To masz w programie właśnie. Wiem, że to tak.
Tyłem do przodu.
Po drugiej stronie globu grałeś, ale to, to nie znaczy, że wiesz.
Nagrywaj, nagrywaj, bo wiecznie żyć nie będzie.
Dokładnie.
Ostatnie bieżnie.
Ostatnia bieżnia w tym sezonie.
Które po kartę Pokémon.
Musisz Artura zapytać gdzie.
Artur, ty gdzie maszerujesz?
Fajne statystyki masz.
Przed siebie, po medal.
To jest chyba na iPoda jeszcze, nie?
O kurna, ty rzeczywiście.
No.
A, to tylko oryginalne dinozaury będą wiedziały, o co chodzi.
Facepull.
Powiedzieć ci historię o Maksiu?
Dawaj.
Dzisiaj moja mama mnie pyta, jak Maksiu, taki młody, ułożony, fajny chłopak, pra, pra, prawilny, odnajduje się wśród tutaj, wiesz, takiej...
Przystojny. Dinozaurów.
Znaczy, wiesz, takich zwyroli trochę, wiesz, tak to męskie grono. Ja mówię, mamo, on tu kurde ma się jak ryba w wodzie, on jest największym z największych zwyroli.
On tu przoduje.
Zależy kto jak to słowo odbiera. Ja nie mam nic sobie do zarzucenia. Jest dobrze.
Co już tam makaron
Just jest dobrze. W internetowym słowniku.
Pisałeś, co znaczy zwyrol, tak?
Tak. W ogóle nie.
Ty nie?
On, on chyba nie, nie zna znaczenia tego słowa. On tak...
To opowiedz, czym jest zwyrol w takim razie.
Zwyrol ee, i zwyrodnialec inaczej. Bardzo mocno negatywnie nacechowane słowo.
Wiesz, co znaczy zwyrol? Jak wygląda?
No, tak, tak? Tak nie wygląda zwyrol. Tak nie wygląda zwyrol. Tak nie. Już patrz, patrz jak się cieszę, patrz jak się cieszę. Od razu, od razu, od razu.
Od razu.
Od razu.